Cześć, witajcie. Dzisiaj w formie podcastu. Jeśli będzie się Wam podobało, to co jakiś czas będzie taka forma do słuchania w robocie, czy, czy jeśli będziecie jechać katamaranem, to sobie będziecie mogli odsłuchać. I dzisiaj poruszę taką kwestię, która może nie jest jakaś taka, wiecie, bardzo poważna i ważna, ale która się pojawia i myślę, że dobrze się pojawia takie określenie prawdziwy motocyklista. Kto jest prawdziwym motocyklistą? Czasami one, to określenie wydaje się takie kontrowersyjne. Mnie się wydaje, że one kontrowersyjne jest dla osób, które świadomie bądź podświadomie nie czują się prawdziwymi motocyklistami i stąd ten taki bunt, kiedy to słyszą, taki ich wewnętrzny bunt, no bo wiedzą, że tymi prawdziwymi motocyklistami nie są. Yy, trudno jest określić tak yy, kogoś, że ta czy tamta osoba jest prawdziwym motocyklistą, bo myślę, że to jest takie poczucie wewnętrzne. Yy, myślę, że jeszcze kiedyś yy, rozwiniemy ten temat, ale dzisiaj zajmiemy się jakby dwoma takimi, powiedzmy, no dwoma, ale szerokimi przypadkami, które się zdarzają i które na pewno, na pewno możemy określić, że to nie są prawdziwi motocykliści i bardzo ważne, żeby właśnie w ten sposób to określić, żeby takie zachowanie no, w jakiś taki sposób, nieładnie powiem, napiętnować z naszego jakby środowiska. Pierwsza taka sytuacja, albo żeby zaznaczyć, że to nie jest w ogóle nasze środowisko, że to nie ma nic z nami wspólnego. Pierwsza sytuacja bardzo często stawia nas, motocyklistów, w złym świetle. Z reguły w jakimś tam sezonie ogórkowym, jak zaczyna się, prawda, zaczynają się cieplejsze dni, a dziennikarzyny, pismaki muszą coś tam, coś muszą tam, prawda, naskrobać, a niekoniecznie dostali na przykład jakieś tam wytyczne, czekają na te wytyczne, prawda, na jakieś gotowce propagandowe. No i czasami jak tam jest wolne miejsce, no to muszą wcisnąć coś w sezonie ogórkowym i motocykle to jest, to jest fajne, prawda? I z reguły na przykład y, takie artykuły y, opisują, że jakiś tam motocyklista tam wywinął jakiś numer, prawda? Y, najczęściej w jakiś tam widowiskowy sposób też, y, prawda, się, się, się rozbił, y, albo, albo, albo i rozbił kogoś.
I na samiutkim końcu takiego artykułu jest napisane, że ten motocyklista nie miał uprawnień. No to kochani, to nie tylko nie był prawdziwy motocyklista, tylko to w ogóle nie był motocyklista. No bo wyobraźcie sobie, czy pisaliby na przykład, gdyby ktoś zasiadł za sterami samolotu, przykład wyobraźcie sobie, jakiś pasażer w jakiś tam sposób przekradł się do kabiny pilotów, wystartował tym samolotem, się rozbił, to czy oni by pisali o pilocie, czy po prostu by pisali o właśnie kimś, kto, kto tam usiadł i, i, i spowodował katastrofę. Czy na przykład yy, gdyby ktoś wszedł na mostek kapitański jakiegoś tam statku i, i wbił się na przykład w nadbrzeże albo jeszcze coś innego tam wywinął, czy oni by napisali, że to kapitan był? No nie, no nie napisali, bo on, on nie był kapitanem. I tak samo ktoś, kto nie ma uprawnień na motocykl, na pewno nie jest, już nie mówię prawdziwym motocyklistą, ale w ogóle nie jest motocyklistą. To taki pierwszy przy-, przypadek. Bardzo często się właśnie pojawiają takie artykuły i tam gdzieś jest zaznaczone, czasami może nie jest zaznaczone, że, że on nie miał uprawnień. A od tego powinniśmy zacząć, że to był użytkownik motocykla jakiś. Jakiś użytkownik motocykla lub że jakiś człowiek wsiadł na pojazd tego typu, jakim jest motocykl i spowodował jakąś tam katastrofę. Tak powinno być napisane. Inny przypadek to tutaj może dotyczyć, kochani, i dotyczy, tak wiem z praktyki, trochę się jeździło, oglądało różnych sprzętów na sprzedaż i to dotyczy nie tylko handlarzy, dotyczy to też, ja bym powiedział, pseudomotocyklistów, którzy czasami nawet robią i e, dziesiątki tysięcy kilometrów sami, ale kiedy sprzedają swoje motocykle, to po prostu oszukują innych motocyklistów. E, I tu właśnie troszeczkę jakby zbliżamy się do tego określenia, kto jest prawdziwym motocyklistą, bo szerzej to rozwiniemy kiedyś, ale prawdziwy motocyklista musi e, musi przede wszystkim poczuwać się do tego, że jesteśmy społecznością pewną motocyklistów, którzy traktują motocyklizm więcej niż hobby, niż biznes, chociaż możemy zajmować się zawodowo e, sprawami około motocyklowymi, ale to nie jest prawdziwy motocyklizm. Prawdziwy motocyklizm to czy my po prostu wierzymy w pewne zasady, czy, czy po prostu e, nimi żyjemy, czy to jest dla nas ważniejsze niż tylko hobby. I, i tu właśnie teraz kwestia tego, tego wątku od sprzedaży motocykli. Jeśli jakiś motocyklista sprzedaje motocykl i dajmy na to oszukuje innego motocyklistę, to na pewno nie można go nazwać prawdziwym motocyklistą. Ja bym go nazwał pseudomotocyklistą. Jeśli on jeździ, jeśli coś go w motocyklach kręci, ale, ale myśli tylko, tylko o sobie, o, o własnej kieszeni, e, nie zastanawia się nad tym, że człowieku, czy ty byś chciał, żeby ciebie oszukano, no to na pewno prawdziwym motocyklistą nie jest, bo chociażby jedną z cech prawdziwego motocyklizmu to było na przykład pomoc sobie bezinteresowna na przykład na, na drodze. Więc myślę, że e, jeśli to była taka charakterystyczna cecha, to myślę, że również charakterystyczną cechą będzie to, że nie chcielibyśmy w innej sytuacji, na przykład właśnie przy odsprzedaży motocykla, oszukać drugiego motocyklistę. I to nieważne, czy to będzie ktoś świeży, kto dopiero chce jakby być tym motocyklistą, chce wejść do tego towarzystwa, że tak powiem, czy, czy to będzie inny motocyklista, który jest doświadczony, ale może mniej doświadczony w mechanice, a czasami może być doświadczony, a, a, a się po prostu naciąć, bo, bo ufa, kupując na przykład nie od jakiegoś tam, jakiegoś tam handlarza, tylko się cieszy, że kupuje od motocyklisty, a się okazuje, że ten motocyklista, który mu sprzedaje, to czasem gorszy od handlarza. No i mogę wam opowiedzieć pewną autentyczną historię, albo nawet dwie, o właśnie takich pseudomotocyklistach. Jeden to był taki, słuchajcie, też podróżnik, dosyć znany, na pewno wiecie, ja nie, nie powiem oczywiście tutaj z nazwiska, nie będę wymieniał.
Znany podróżnik, tam wiecie, te różne stany, prawda, Kazachstany i tak dalej, te, te stany byłego Związku Radzieckiego, wszystkie zjeżdżone, jakieś Mongolie, nie Mongolie, motoc- motocyklami, samochodami terenowymi i tak dalej. No i kiedyś ten chłop sprzedawał swoją G S-ę, już taką mocno wymęczoną, ale słuchajcie, no to po prostu była ruina, to była ruina i przede wszystkim pod kątem y, silnikowym po prostu to było słychać na, y, wiecie, bardzo jest ciężko, nie znając na przykład y, y, jakiegoś tam silnika dokładnie, żeby określić w taki sposób słuchowy pewne niedomagania, natomiast to po prostu była ruina, to było na słuch słychać, ale mm, okej, no, no wiadomo, sprzęt swoje przeszedł, yy, pewnie już do niczego się za bardzo nie nadawał, tylko do, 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 do gruntownego remontu. Chodzi o to, że ten człowiek po prostu udawał takiego, mm, takiego człowieka, który jakby się nie znał, który jakby, jakby yy, nie, nie, tak, tak, a to ja myślałem, że tak ma być, ja myślałem, że tak ma być. Chłop, któryś zjeździł pół świata, po prostu udawał głupa, bo myślał, że trafi na jelenia i że mu wciśnie taką padlinę. Według mnie jest to bardzo nieuczciwe i, i trzeba nie mieć wstydu po prostu, żeby taką odgrywać, taką, taką szopkę nic niewiedzącego i, i takie udawanie, jak to się mówi, Greka. Inny przypadek wam opowiem, mojego byłego znajomego, człowieka, któremu ostatnimi czasy, zresztą to chyba zauważyliście się, zauważyliście, że wielu ludziom te ostatnie dwa trzy lata bardzo poprzestawiało w głowach. Ludzie zaczęli się zachowywać jak, jak jakieś, wiecie, panienki albo rozwydrzone bachory obrażalskie. Dzisiaj nie ma już mowy o jakichś tam dyskusjach, <laughs> nawet na ostrza noża, jak to kiedyś po prostu <laughs> faceci przy piwie dyskutowali. Dzisiaj to po prostu się obrażają jak panienki i no, potrafią człowieka wykasować z dnia na dzień, zablokować, zerwać kontakt zupełnie po dwudziestu pięciu latach nawet bliskiej, bliskiej znajomości, czy jak to się kiedyś nazywało, przyjaźni. No, dziś okazuje się, że to była pseudoprzyjaźń, ale opowiem wam właśnie taką historię związaną z takim jednym pajacem, pseudomotocyklistą, który robi tysiące kilometrów w sezonie, dziesiątki tysięcy pewnie czasami, bo no, warunki finansowe ostatnimi czasy im na to pozwalają. Chociaż kiedyś to takie dziady były, że, że tam płakali przy ognisku, że ich nie stać na opony i tak dalej. Teraz im się poprawiło, a no to zawsze kawka, lodziki, Komfortowy nocleg to jest to, co ich najbardziej interesuje. I wyobraźcie sobie, kiedyś taka, kiedy ich poznałem, to opowiadał mi ten człowiek taką historię, jak to w zastawie, którą on miał, jeszcze tam pod koniec komuny, Zastawa, to był taki samochód jugosłowiański, to mówię do młodych, którzy mogą myśleć, że to zastawa jakaś tam stołowa. No i miał tam jakieś zdarzenie drogowe, chyba jakaś kobieta mu wjechała w tył lekko i strzaskała klosz tylnej lampy. No i ten baran pod osłoną wieczoru, nocy po prostu wybrał się na parkingi osiedlowe i jak znalazł podobną zastawę, to jej wykręcił za pomocą śrubokręta krzyżakowego ten klosz i przełożył do swojego. No, zwyczajne złodziejstwo, prawda? No, ale w tamtych czasach dawnych jeszcze człowiek był młody i to tak puścił płazem, bo sobie myślał, no to każdemu się tam coś przytrafiło, może impulsywnie człowiek za, za, zadziałał, być może coś tam gwiznął, coś może się potem z tego człowiek już wstydzi, nigdy by już tego nie powtórzył. Tak sobie to człowiek tłumaczył. Ale wyobraźcie sobie, że gdzieś tam trzy lata temu, jeszcze przed tą całą srandemią, e, byłem u nich w odwiedzinach, no i pojechaliśmy do Szklarskiej Poręby, kilka sprzętów, no takie, takie dziadki na, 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 na motocyklach też z nami, takie to wszystko, wiecie, pięćdziesiąt plus, poważni, ustatkowani ludzie, motocykle takie różne, z różnej półki, z wyższej, ze średniej półki, no tacy przyzwoici panowie na motocyklach, no i tamten mój znajomy, ja. No i gadka przy tym, tam w jakiejś lodziarni, przy jakichś tam lodach, kawusi. I gadka tego mojego kumpla ówczesnego, że, bo on chciał V F R tysiąc dwieście sprzedać, taką miał zawsze ją wypicowaną, rozumiecie, bo on taki pedancik, pedancik. I on się pyta, kto by, yy, czy znają kogoś, kto by mu ten licznik przebiegu cofnął, bo on by chciał sprzedać tą V F R, a z tym przebiegiem, który on ma, no to dobrej ceny nie może, nie może wystawić. No i ja sobie wtedy przypomniałem tą sytuację z tym, z tą, z tym, z tą lampą, z tym kloszem w tej zastawie. I ja mówię, ludzie, mówię, kochani, stary chłop, a się nie zmienił, to przecież to jest złodziej. Mówię, jak można, słuchajcie, okradać kogoś, drugiego motocyklistę, który e, możecie tak, po, owszem powiedzieć, no, na, na, naiwny, bo patrzy na, na przebieg. No wiecie, jak ktoś kupuje od drugiego motocyklisty, że niby przebieg jest wszystko udokumentowane w jakiś tam sposób, że przeglądy jakieś tam robił, że może i sam robił, ale wszystko jest zadbane, wszystko jest wychuchane, ale prze, przebieg będzie, słuchajcie, nie, wiecie, e, dwieście tysięcy, tylko, tylko pięćdziesiąt tysięcy. Słuchajcie, to, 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 to jest nie w porządku, dlatego że każdy mechanizm się w jakiś tam sposób zużywa i nie chodzi o części takie eksploatacyjne, które właśnie można e, zobaczyć, czy trzeba się z nimi liczyć, ale potem wchodzą jakieś tam ryzyko większych napraw i dlatego ten pseudomotocyklista sprzedawał ten motocykl. Nie dlatego, że on nie był już ładny, że on nie miał jakichś już osiągów, które on by chciał, tylko po prostu liczył się z tym, że za chwilę ten motocykl nie będzie bezproblemowy w jego dalekich wojażach i dlatego go sprzedawał. Natomiast cofając licznik, to kogoś oszukuje i okrada z tego typu nadziei. Ktoś być może ciężko odłożone pieniądze wydaje na motocykl, mając nadzieję, że ewentualnie będzie jedynie jakieś eksploatacyjne rzeczy wymieniał, a nie, że na przykład gdzieś go zaskoczy jakaś grubsza naprawa bądź nawet awaria wynikająca już z, z dużego przebiegu. No niestety, kochani, ale nawet bogaty powinien się liczyć z tym, że jeśli wyjeździ set tysięcy kilometrów, to no niestety, ale jego motocykl utracił tą wartość i powinien ją sprzedać właśnie z taką dużą utratą wartości ze względu również na przebieg, a nie, że go cofnie i oszuka kolejnego nabywcę. Także według mnie każdy taki, niby teraz się to ukróciło, ale, ale widzę, że mają na to sposoby, bo widzę, że ciągle na rynku są motocykle, zwłaszcza te sprowadzone, które mają śmieszne przebiegi. Słuchajcie, <laughs> szesnaście, ostatnio szesnastoletni motocykl, słuchajcie, trzydzieści tysięcy przebiegu. I w tym trzy lata jeździł po Polsce. <laughs> No to słuchajcie, Niemiec, Niemiec tam w ogóle nie jeździł. Przecież Niemiec to jak Niemiec kupuje motocykl, to on robi dziesięć tysięcy kilometrów jak nic. Po prostu jak nic. Rocznie. To se policzcie, ile będzie miał motocykl szesnastoletni tysięcy kilometrów. Około sto pięćdziesiąt tysięcy może mieć. Tak? Więc jeśli może miał sto trzydzieści i Polak mu zrobił na trzydzieści tysięcy.
Wypico, wypicuje i, i będzie chciał sprzedać. No to jest, to jest niestety, to jest niestety mentalność pseudo, pseudo motocyklistów. Także już wiemy, kochani, kto na pewno nie jest prawdziwym motocyklistą. A do tematu jeszcze wrócimy. Jeszcze porozmawiamy sobie, kto jest prawdziwym motocyklistą, ale to już w następnym podcaście. Na razie trzymajcie się, kochani. Dużo dobrego wam życzę i do zobaczenia lub usłyszenia. Hej!